Osiedle Pięciu Mostów znajduje się przy ulicy Stężyckiej w Gdańsku. Półtora hektara terenów zielonych, stawek i strumyk. Ulice wybrukowane kostką, osiedle chronione przez system kamer, sto pięćdziesiąt dziewięć mieszkań, nieduże, kameralne osiedle dla osób, które cenią sobie ciszę, spokój i niewielu sąsiadów. Na trzech hektarach zbudowane jest czternaście budynków. Mieszkania na osiedlu są od trzydziestu ośmiu metrów kwadratowych powierzchni do stu dwudziestu metrów. Do każdego mieszkania można nabyć komórkę lokatorską oraz miejsce w garażu podziemnym.